Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny. Co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj będziemy komentować, a właściwie ja będę komentować wasze założenia na mój temat. Jakiś czas temu prosiłam Was w karcie społeczności na YouTube o opinię, czy chcielibyście, żeby taki filmik trafił na kanał i czy macie jakieś założenia. I jest kilka tych założeń, może nie jest ich tak dużo, jak myślałam, że będzie, ale cieszę się, że są. I tak sobie myślę, może chcielibyście chwilę czasu ze mną spędzić i posłuchać tych założeń i oczywiście mojego komentarza do nich. Mam tutaj dwa posty, także po prostu będę się posiłkować telefonem, żeby mi było łatwiej. A jeszcze chciałabym powiedzieć, bo też często pytacie o makijaż, a zdarza mi się nie uzupełnić tej informacji w opisie, no to mówię, że ten makijaż jest wykonany pale- paletą Affect in the Spotlight w całości, a usta to jest oczywiście, czy ona tutaj jest? Nie, ale to jest pomadka Maybelline Super Stay Matte Ink w odcieniu dwadzieścia Pioneer. No i już myślę, że możemy przystąpić do tych założeń. Marta pisze: jesteś naprawdę pozytywna, widać, że uwielbiasz nagrywać tak jak uwielbiasz kosmetyki. Jesteś taką osobą, że chciałabym się z Tobą zaprzyjaźnić po prostu. Bardzo mi miło, pozdrawiam Cię. To prawda, że uwielbiam nagrywać, tak jak i uwielbiam kosmetyki, no to niezaprzeczalnie i dlatego zawsze tak bardzo się cieszę, że mogę spędzić z Wami trochę czasu. No i to tak, tak, to potwierdzam. Lubię nagrywać, uwielbiam nagrywać, tak samo jak uwielbiam kosmetyki. A czy jestem taką osobą, z którą chciałabyś się zaprzyjaźnić? No to wiadomo, to już ocena Twoja, ale dziękuję, bardzo mi miło. I następne pisze Dominika, moje założenie na Twój temat. Jesteś piękna zewnętrznie, co widać. A tutaj jest bardzo miły komentarz, ja go muszę przeczytać w całości, słuchajcie. Dzięki Tobie zaczęłam robić bardziej śmiałe makijaże. Mieszkam w miejscowości, gdzie jest tylko dwa i pół tysiąca mieszkańców, ale co tam? W Warszawie jest łatwiej, ale mówiłaś, że ludzie też potrafią być niefajni i komentować sposób malowania, a szkoda. Także bardzo się cieszę, słuchajcie, że ja w jakiś sposób się do tego przyczyniłam. Ale jeżeli chodzi o założenie, to te, tutaj jest jedna informacja. Bije od Ciebie niesamowita radość życia. Myślę, że przyciągasz ludzi do siebie i jesteś jak kolorowy ptak. Z tym przyciąganiem ludzi do siebie to stwierdziłam, że właśnie to jest takie założenie na mój temat. Muszę powiedzieć, że trudno jest mi samej ocenić to. Muszę stwierdzić z pewnością, że sporo ludzi zaczepia mnie na ulicy i to już wspominałam często, być może nie z taką częstotliwością jak kiedyś, no bo wtedy takie makijaże, no nie wiem, dziesięć piętnaście lat temu to jednak był szok i faktycznie jestem postrzegana jak taki kolorowy ptak, co mnóstwo osób mi mówi, ale czy przyciągam do lu- ludzi do siebie? No to wydaje mi się, że trochę tak, ale być może nie w takiej dużej liczbie, w jakiej sobie wyobrażacie. To nie jest tak, że tłumy na mnie napierają, ja po prostu nie mogę się z nich wydostać z tego uwielbienia. Nie, to tak nie jest. No i tak, i co tutaj jeszcze? A, to jest kolejny post, bo ja umieściłam to w dwóch postach, także spójrzmy na ten drugi post.
Tak, dobra. Tutaj pisze Eliza, pozdrawiam Cię Eliza od razu, gdybym zapomniała. Mm, w sumie się nie znamy, ale wyczuwam, że jesteś normalną osobą, nie panującą się laską. Zastanawiam się, czy tutaj chodzi nie o niepanoszącą się laską, ale mm, że jestem normalną osobą. No, myślę, że w miarę jestem. Być może moje makijaże są tak kolorowe i wydaje się, że ja jestem jakaś wielce ekstrawagancka, ale uważam się za normalną osobę, za przeciętną osobę i nie panoszącą się laską. Ja jestem taką osobą raczej, wiecie, przemykającą w tłumie. Być może trochę się to kłóci z tym moim wizerunkiem, który jest dosyć jaskrawy i widoczny, no ale też wydaje mi się, że jestem raczej spokojną osobą i tak jak to określiłam, określiłaś, Eliza, raczej normalną. Tutaj mam założenia od Stokrotki, pozdrawiam oczywiście, i założenia na temat Saby. Uwielbiam. Pracujesz w Lidlu, Biedronce, Stokrotce, Auchan czy w innym takim przybytku, wynajmujesz pokój w mieszkaniu, masz kompleks słoika, dziewczyny z małego miasteczka. To wszystko oczywiście z przymrużeniem oka. Ten komentarz końcowy mi się y, najbardziej podobał. Także jeżeli chodzi o pracę w, w wyżej wymienionych przybytkach, y, no to nie, nie pracuję. Chociaż powiem Wam, że ja mam dużo szacunku do osób właśnie pracujących w tych y, miejscach. Ja zawsze im y, współczuję, zawsze jak y, są jakieś kłótnie, no bo wiadomo, zdarzają się jakieś niesnaski na polu klient kasjer, no to im współczuję i powiem Wam, że ja się cieszę, że jak jest niedziela handlowa, no to oni sobie wreszcie mogą odpocząć. Także nie, nie pracuję w tym y, przybytku. Trochę by mi w sumie było przykro, bo tak wiecie, jakbym Cię nie znała, to bym sobie pomyślałam, ojej, jakiś przytyk. No ale trochę już się znamy, trochę już jesteśmy razem na YouTube, także myślę, że jest to bardzo ciekawy komentarz. Kolejny, wynajmujesz jeden pokój w mieszkaniu? Nie, nie wynajmuję i powiem Wam jednego pokoju i powiem Wam, że nawet się zdziwiłam tym, bo właściwie ja nagrywam w różnym otoczeniu, w tym pokoju, w, w kolejnym, także nawet się zdziwiłam i tak sobie pomyślałam, hmm, skąd to się w ogóle wzięło? Wcześniej też mieszkałam w innym miejscu i tam nagrywałam cały czas w jednym pokoju, ale tutaj nagrywam w różnych z racji oczywiście oświetlenia, o czym Wam mówiłam, bo czasami słońce tak bije mi w twarz, że ja po prostu nie mogę się skoncentrować i muszę się udać do drugiego pokoju, ale nie, tutaj muszę zaprzeczyć. Masz kompleks słoika dziewczyny z małego, z małego miasteczka. Uważam, że nie. Ja kocham moje miasto, małe miasto, no moje miasto ma około czterdzieści tysięcy, moje miasto rodzinne i myślę, że nie mam tego kompleksu, a wręcz zawsze się chwalę i to tam wielokrotnie też Wam mówiłam, jak podróżuję BlaBlaCarem, jak opowiadam, że ja jestem bieszczadzka dziewczyna, no to wiecie, wtedy się sypią komentarze i, i już nam się rozmowa jakoś odbywa, tak? Jakoś nam się klei. Także no nie, nie mam tego kompleksu, nawet bardzo się cieszę, że pochodzę z mniejszego miasta, bo uważam, że bardzo można docenić ciszę i spokój, a tutaj w Warszawie, no to niestety ciszy i spokoju nie ma, oczywiście ma też swoje zalety, ale nie, nie mam tego kompleksu i jestem dumna, skąd pochodzę. Zresztą em, ludzie z Podkarpacia, pozdrawiam, a szczególnie moją najlepszą przyjaciółkę, jeżeli mnie ogląda, buziaki, to są uczciwi ludzie, prawdomówni i ludzie, z którymi naprawdę można konie kraść. Także pozdrawiam całe Podkarpacie. Jakby ktoś był z Podkarpacia, no to elo, piona i tak dalej. Co tutaj jeszcze jest? Okej. Mm, <laughs> A tutaj był ciekawy komentarz, widuję Cię czasami. No naprawdę mega, nie spodziewałam się, że ktoś mnie czasami widuje. No, także Aneta, pozdrawiam Ciebie i Twoją córkę. I, i co tam jeszcze? Mm, o, tu jest też ciekawe. Dominika, oczywiście pozdrawiam na wstępie. Bardziej przywiązujesz uwagę do swojego wyglądu niż otoczenia. Wnioskuję po miejscu, w którym nagrywasz. W dodatku wyglądasz super, więc dodatkowo się to wybija. Mm, może skomentujmy tę pierwszą część. Tak, faktycznie ja przywiązuję większą wagę do wyglądu, do tego, jak wyglądam na filmikach, a nie jak wygląda moje tło, co zresztą widzieliście wielokrotnie po, no jakby to powiedzieć, takim artystycznym nieładzie, który u mnie panuje. I faktycznie tak jest, bo powiem Wam, że ja oglądam sporo kanałów, które mają mm, nieogarnięte, że tak powiem delikatnie tło, ale zawsze tak uważałam, że... Mm, mimo że jestem estetką, lubię piękne makijaże, piękne opakowania i piękne rzeczy, no to chyba wiadomo, zresztą mówiłam już o tym wielokrotnie, no to jednak jakoś na moje otoczenie nie zwracam tak wielkiej uwagi, jak na to, jak wyglądam, bo uważam, że też jestem wizytówką samej siebie, jakkolwiek tak to brzmi, i też osoby z mojego otoczenia w pewnym sensie oczekują, że będę ładnie wyglądać, a przynajmniej tak, żeby wyjść do ludzi. Także tutaj muszę przyznać Ci rację Dominika. I tutaj jeszcze następny komentarz, oczywiście dalej od Dominiki, bo kontynuujemy ten wątek. Poza tym jesteś niesamowicie taktowną osobą, która dla każdego ma dobre słowo. Staram się, no staram się i uważam siebie za osobę faktycznie taktowną i staram się dla każdego mieć dobre słowo. <laughs> Nawet swego czasu przeprowadzałam jakieś takie eksperymenty, słuchajcie, jak jechałam komunikacją miejską, że po prostu sobie wyobrażałam, co dobrego mogłabym powiedzieć o każdej osobie. Tak, wiem, że to brzmi dziwnie i może nawet zabawnie, ale polecam Wam taki eksperyment na poprawę humoru. Również przeprowadzałam taki eksperyment uśmiechania się do obcych ludzi i nawet dobrze mi to wyszło, wszyscy się, jak to się mówi potocznie, odśmiechnęli.
Także uważam, że faktycznie dla każdego mam dobre słowo, a przynajmniej się staram. Także myślę, że w każdym można coś dobrego znaleźć. No i od Ani jeszcze tutaj jest komentarz, założenie. Szalona w makijażach, ale w rzeczywistości to skromna osoba, nie wynosząca się osoba, której trudno podpaść. I tutaj muszę, słuchajcie, chyba coś zdementować. Szalona w makijażach, w rzeczywistości skromna osoba. To faktycznie wydaje mi się, że tak, jestem szalona w makijażach, a w rzeczywistości to tak jak wspomniałam, ja to tak, wiecie, tak przemykam niezauważona, raczej nie jestem osobą, która się, nie wiem, jakoś tam agresuje szczególnie, jak ja to mówię, ale jeżeli chodzi o to, że jestem osobą, której trudno podpaść, to powiem Wam, że niestety łatwo mi jest podpaść. I <laughs> co ja mogę na ten temat powiedzieć? Kiedyś moja mama miała takie powiedzonko, saper myli się tylko raz. Ja wielokrotnie w swoim życiu miałam takie sytuacje, że wiecie, dawałam sto tysięcy szans jakiejś osobie i później wychodziłam na tym, jak w tym powiedzeniu, mam nadzieję, że nie przekręcę tym razem, jak Zabłocki na mydle, czy coś takiego było. Słuchajcie, także niestety łatwo mi jest podpaść, chociaż yy, pracuję nad tym, ale myślę, że to raczej w tej sytuacji, że to chodzi raczej o coś innego, a mianowicie o to, że łatwo jest mnie zranić, bo podpaść, no to być może nie jest aż tak łatwo, ale zranić, no to faktycznie, bo jestem osobą wrażliwą, więc być może to też ma związek z tym komentarzem. Rzadko smutek gości na twojej twarzy, jesteś raczej kojarzona z serdecznym uśmiechem. Wydaje mi się, że tutaj na YouTube, no to raczej tak, jestem kojarzona z serdecznym uśmiechem. I też wydaje mi się, że jestem dosyć pogodną osobą, chociaż nie jestem hiperoptymistką, jestem raczej realistką i już o tym rozmawialiśmy, bo mówiłam o tym w Q and A. Także nie jest to dla Was żadna nowość. Jestem kojarzona z uśmiechem, tak, ale czy smutek rzadko gości na mojej twarzy, to raczej nie wiem, no bo ja też jestem osobą melancholijną, mimo tego, że zawsze lubicie mnie uśmiechniętą, ale ja już wiele razy podkreślałam, że jestem tutaj tak uchachana i tak uśmiechnięta, bo to dzięki Wam, bo ja lubię po prostu tak bardzo dla Was nagrywać, że uśmiech mi się sam ciśnie na twarz. I to był ostatni komentarz, to było ostatnie założenie. Jeżeli oczekiwaliście, że mm, będą jakieś komentarze takie, wiecie, bardziej charakterystyczne dla takich wielkich youtuberek, no nie wiem, że... Co ja bym teraz tutaj mogła wymyśleć? No takie kontrowersyjne rzeczy, już teraz nic nie przychodzi mi na myśl, ale faktycznie jak na przykład nie masz męża u, u Ewy, <laughs> to było takie śmieszne dla mnie. No i były bardziej takie faktycznie kontrowersyjne komentarze, takie na granicy, a u mnie tak raczej spokojnie, ale mam nadzieję, że mimo wszystko spędziliście ze mną miło czas i że te założenia Wam się podobały, a także, że skomentowałam je w sposób dla Was jakby to można było powiedzieć, w sposób dla Was ciekawy lub w sposób wyczerpujący. Także to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam oczywiście bardzo serdecznie za oglądanie. W międzyczasie zapraszam Was oczywiście na kartę społeczność YouTube, no bo tam też się coś dzieje, tam też są ankiety, pytam Was o opinię. No i oczywiście na mój Instagram, gdzie się też coś dzieje, też jest kolorowo i też jestem ja tam na bieżąco. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie jeszcze raz za uwagę i co? Kiedy się widzimy? Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!